Nie wiem, czy wiesz, ale praktycznie każda kobieta w jakiś sposób testuje facetów, którzy chcą ją zdobyć. I ten cały proces testowania jest dla pań niezwykle ważny, ponieważ pomaga im w ocenie, czy dany gość jest warty ich uwagi, czy raczej powinny trzymać się od niego z daleka. W dzisiejszym wideo powiem Ci na ten temat więcej, ponieważ porozmawiamy sobie o tym, czym w ogóle są te testy, no a także omówię dla Ciebie dziesięć typowych sposobów, w jaki kobiety testują mężczyzn. Tak więc z tego nagrania dowiesz się, po co i kiedy dziewczyny poddają Cię próbom, od których mogą zależeć dalsze losy Waszej znajomości. Cześć, z tej strony Tomek i witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym to rozmawiamy między innymi o relacjach damsko-męskich. Jeżeli interesuje Cię właśnie ta tematyka, to kliknij poniżej na przycisk subskrybuj, a następnie naciśnij na dzwoneczek, ponieważ dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o moich nowych nagraniach. Ok, zacznijmy sobie od krótkiego wyjaśnienia, o co właściwie chodzi z tymi testami. Testy są to różne działania kobiet polegające na przykład na zadawaniu niewygodnych pytań, na rzucaniu pewnych wyzwań, czy też stawianiu faceta w jakichś niekomfortowych sytuacjach, żeby dzięki temu sprawdzić, jak w ogóle mężczyzna się zachowa. Bo na podstawie otrzymywanych reakcji panie mogą dość łatwo wnioskować, z kim tak naprawdę mają do czynienia, jakie ten ktoś ma wobec nich intencje, czy też jakim jest w ogóle człowiekiem. Dla przykładu, czy ten facet, który wygląda na pewnego siebie, rzeczywiście jest pewny siebie, czy może tylko takiego udaje. Albo y, czy ten facet, który mówi o tym, że szuka kobiety na całe życie, to rzeczywiście chce czegoś poważniejszego, czy może tylko tak gada, żeby zaciągnąć laskę do łóżka. Bądź y, czy ten facet, który teraz wydaje się być miły, no na przykład nie stanie się agresywny w momencie, kiedy w relacji coś pójdzie nie po jego myśli. Tego typu informacje są dla kobiet na wagę złota, ponieważ pomagają paniom wiązać się z właściwymi dla nich osobami, a nie z dupkami, oszustami, desperatami, ciamajdami czy różnej maści gośćmi, z którymi lepiej jest nie mieć do czynienia. I choć kobiece testy bywają dla mężczyzn niewygodne, problematyczne czy często nawet niemiłe, to nie są one wcale oznaką chamstwa, wrogości czy może nieuprzejmości, lecz paradoksalnie na ogół są one sygnałem zainteresowania. Bo laski testują przede wszystkim tych kolesi, którzy im się podobają, no bo właśnie ich chcą poddać ocenie pod kątem ewentualnego kandydata na coś więcej. Natomiast tych facetów, którzy no, nie są w ich typie, zazwyczaj nie testują, no bo w sumie to po co miałyby to robić. Tak więc jeżeli w relacji z jakąś laską ona poddaje cię pewnym testom, to nie masz co się wkurzać, bo tak naprawdę jest to świetna wiadomość, no bo zwyczajnie jej się podobasz. To tyle w kwestii krótkiego wprowadzenia. Mam nadzieję, że już mniej więcej rozumiesz, czym są te testy, no i dlaczego kobiety je stosują, a za moment także omówimy, jak dokładnie to robią. Ale w tym temacie jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie Jak w ogóle sobie z takimi testami radzić, czyli jak na nie reagować, żeby być przez laski dobrze odbieranym. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o tym więcej, to daj mi o tym znać w komentarzu pod filmem. No i jeśli zbierzemy co najmniej pięćdziesiąt komentarzy od osób zainteresowanych tym zagadnieniem, to przygotuję o tym całe nagranie, na którym nauczę Cię, jak poprawnie przechodzić przez kobiece testy. Ok, zajmijmy się już omówieniem tych dziesięciu typowych sposobów, w jaki to panie testują mężczyzn. Pierwszym, najpopularniejszym sposobem stosowanym przez kobiety jest zadawanie facetom uszczypliwych pytań, które wprawiają w zakłopotanie. I przykładami takich testów są: każdą kobietę tak zaczepiasz? Chcesz mnie tylko zaciągnąć do łóżka? To wszystko, na co cię stać? Zawsze tak traktujesz kobiety? Są laski, które na to lecą? Potrafisz w ogóle zadbać o dziewczynę? Z każdą flirtujesz w ten sposób? Jeśli jakaś dziewczyna rzuca do ciebie tego typu pytaniami, to jest wysoce prawdopodobne, że wstępnie wpadłeś jej w oko, ale no, ona chce zobaczyć, jak zachowasz się po otrzymaniu od niej właśnie takiego testu. Drugi sposób to zadawanie pytań mających prześwietlić Twoje intencje lub podejście do kwestii, które są dla kobiety ważne. No i tutaj mogą paść takie pytania jak na przykład, dlaczego rozstałeś się z ostatnią dziewczyną, czy szukasz kogoś na dłużej, czy i kiedy chcesz mieć w ogóle dzieci, czy już się w życiu wyszalałeś, czy może jak widzisz Waszą dalszą znajomość. Trzecim sposobem używanym przez laski jest dyskwalifikowanie Cię w jakiś sposób, czyli powiedzenie czegoś pół żartem, pół serio, co niejako ma dać Ci do zrozumienia, że nie masz co liczyć na coś więcej. I przykładowo dziewczyna może Ci powiedzieć coś w stylu: wiesz co, wolę starszych mężczyzn, chyba nie jesteś w moim typie. Co najwyżej to możemy zostać przyjaciółmi. Nie umawiam się z takimi facetami jak ty. Raczej do siebie nie pasujemy. Jeżeli kobieta mówi ci coś takiego, przy czym dalej z tobą rozmawia, no i wygląda na zainteresowaną, jak nie wiesz, jak rozpoznać, czy jest zainteresowana, to obejrzyj koniecznie ten film, e, no to jej komentarz najprawdopodobniej jest testem. Jeżeli jednak słyszysz coś takiego, po czym dziewczyna odchodzi od ciebie, albo odwraca się, albo urywa z tobą kontakt, no to znaczy, że ona mówi raczej na serio, no i po prostu uważa, że no nie jesteście dla siebie. Czwartym sposobem testowania facetów jest celowe naśmiewanie się z nich, dając pewnego rodzaju przytyczek w nos. No i takie testy świetnie pokazują, czy mężczyzna ma do siebie dystans, czy jest pewny siebie, no i czy jest w stanie w ogóle poradzić sobie z żartem skierowanym w swoim kierunku. I przykładami mogą być: prawdziwi faceci nie noszą koszul w takim kolorze. Tatuaże nie są już modne. Nie wiem, jak możesz pić tak obrzydliwy alkohol. Widzę, że nie znasz się na kobietach. Szkoda, że nie jesteś wyższy. Piątym sposobem, o którym chciałem Ci powiedzieć, jest testowanie reakcji faceta poprzez stawianie siebie samej wyżej. I kobiety często robią to, mówiąc na przykład coś w stylu: musisz się o mnie postarać, nie zdobędziesz mnie tak łatwo. Najpierw to musisz mi zaimponować, musisz pokazać, na co się w ogóle stać. Czy też udowodnij mi, że jesteś warty czegoś więcej. Dzięki temu mogą się przekonać, czy facet jest zdesperowany, a co za tym idzie, Czy łatwo jest wymusić na nim inwestycje, czy może wręcz przeciwnie, nie podda się tego typu testowi, no i będzie potrafił go odpowiednio zbić. Szóstym sposobem na testowanie mężczyzn jest oddalanie w czasie fizycznego zbliżenia. Czyli taka sytuacja, gdzie kobieta już randkuje z facetem, ale na przykład nie daje mu się za bardzo dotykać, albo jak facet chce ją pocałować, to ona odchyla głowę, czy też generalnie nie pozwala na doprowadzenie do jakiejś większej intymności. I przeważnie jest to taki test stosowany przez kobiety, które chcą sprawdzić, czy facet jest gotowy na długoterminowe zaangażowanie, czyli na wejście z dziewczyną w związek, czy yy, może chce jedynie czegoś przelotnego i chce zaciągnąć dziewczynę do łóżka. Faceci, którzy liczą na krótką przygodę, w wyniku takiego testu albo zaczną na dziewczynę przesadnie naciskać, no żeby dzięki temu doprowadzić tym samym e, do zbliżenia z nią, albo po prostu przestaną się z nią spotykać, no bo widzą, że nie osiągną z nią zamierzonego celu. Siódmym sposobem, w jaki laski testują mężczyzn, jest naruszanie ich granic. Dla przykładu może to być celowe spóźnienie się na randkę, czy też częste sięganie po telefon w trakcie wspólnego spotkania. Generalnie zachowania, które są w pewnym stopniu nieodpowiednie, ale dzięki nim można sprawdzić, czy facet jakoś w ogóle zwróci na nie uwagę, a jeśli tak, to jak to zrobi. Ósmym sposobem testowania mężczyzny jest celowe ignorowanie go. Przykładowo, jeśli poznałeś dziewczynę w klubie, no i rozmawialiście ze sobą godzinę, po czym ona ci mówi, że idzie na chwilę do toalety, ale po wizycie w toalecie zamiast wrócić do ciebie, poszła sobie z koleżankami tańczyć na parkiet, no to takie zachowanie może być z jej strony testem, które ma sprawdzić też, jak się zachowasz. Innym przykładem może być niezwracanie na ciebie uwagi, czy to w szkole, czy w pracy, do, do której wspólnie chodzicie, pomimo tego, że dzień wcześniej byliście na randce. E, może to być również odpisanie ci na es em es a po kilku godzinach albo po kilku dniach lub po jakimś dłuższym czasie, który no, dla waszej relacji nie jest typowy. Dziewiątym sposobem, o jakim warto wspomnieć, są tak zwane testy zazdrości. I polegają one na zrobieniu lub powiedzeniu czegoś, co ma wzbudzić w tobie zazdrość, no i co jednocześnie e, ma sprawdzić, czy na przykład nie staniesz się agresywny, e, lub czy może nie obrazisz się na dziewczynę. No i może to być uśmiechanie się do kelnera, który was obsługuje w knajpie, albo może to być rozpoczęcie rozmowy z jakimś przypadkowym facetem. Albo może to być nawet coś tak prostego jak mówienie ci o jakimś koledze, z którym dziewczyna rzekomo się kumpluje. I dziesiąty, ostatni sposób testowania mężczyzn, o jakim chciałem ci w tym wideo powiedzieć, To kreowanie sytuacji, w jakich to kobieta może sprawdzić, czy facet potrafi o nią zadbać lub potrafi w jakiś sposób jej pomóc. I dla przykładu może to być ubranie się zbyt cienko na wspólny spacer, żeby przekonać się tym samym, czy mężczyzna da dziewczynie swoją bluzę albo, nie wiem, da jej kurtkę. E, może to być też zaparkowanie z dala od miejsca spotkania, żeby sprawdzić, czy facet odprowadzi laskę do samochodu. E, może to być udawanie na imprezie, że e, dziewczyna źle się czuje, żeby zobaczyć, czy mężczyzna zamówi taksówkę, no i odwiezie dziewczynę pod sam dom. Czy może to być także narzekanie na cieknący w domu kran, żeby przekonać się, czy dany gość zdecyduje się przyjechać i pomóc go naprawić. Ok, mam nadzieję, że to nagranie pomogło Ci zrozumieć, czym są kobiece testy i że wiesz już, w jaki sposób kobiety najczęściej testują mężczyzn. Jeżeli dodatkowo chciałbyś nauczyć się, jak sobie radzić z tymi wszystkimi testami, to pamiętaj, żeby dać mi o tym znać w komentarzu pod filmem. Dzięki Ci bardzo za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Na razie, cześć!